Prezentuję tutaj osuszacz powietrza o wydajności pięćdziesiąt litrów na dwadzieścia cztery godziny. Przemysłowy, do osuszania hal, magazynów, budynków z wilgoci, z pojemnikiem lub z rurką odprowadzającą na stałe wodę. Aby uruchomić, uruchamiamy. Tutaj mamy na wyświetlaczu temperaturę aktualną, wilgotność. Możemy timer ustawić, kiedy chcemy na przykład załączyć, i różne tryby pracy. Wszystko można znaleźć w instrukcji. Bardzo wydajna maszyna. Zapraszamy na naszą stronę.